Bóg ostoją. Jak mrówka pracujesz od rana, chociaż pot z czoła spływa, chociaż doskwiera ból i masz wygięte plecy, nie odpuszczasz, nie porzucasz pracy, w Bogu znajdujesz ukojenie. On ostoją i siłą daje nadzieję. Rozplątuje sprawy zawiłe, łask zdrojem obdarza. Z nim łatwiej stąpa się pewniej. On światłością, drogowskazem. Na rozdrożu nie poddawaj się. Droga nie jest usłana różami, lecz cierpienie w życie wpisane. Jeśli zaufasz, nie zboczysz z drogi, a dojdziesz do celu, a tam niebiańska kraina, mlekiem i miodem płynąca. Tam szczęście na wyciągnięcie ręki.